W dzisiejszym odcinku Code Sandbox wprowadził profile. BBC migruje się do chmury. GitHub Universe już za chwilę. No i JavaScript kończy dziś 25 lat.
Devspresso.
Newsy przedstawi dzisiaj Piotrek.
I Sebastian.
Cześć Sebastian, witam Cię w nowym odcinku DevSpresso.
Cześć, Piotrze.
Wiesz, co jest dzisiaj?
No nie wiem, no co?
25 lat JavaScriptu.
U człowieku, czyli mamy dzisiaj odcinek o JS-ie.
Tak, dokładnie. Ale wiesz co? Zrobimy tak. Zanim przejdziemy do historii JavaScriptu, najpierw może poświęcimy chwilę na kilka wiadomości, bo te też są ważne i pewne rzeczy się wydarzyły w przeciągu tygodnia. Później wgryziemy się mocniej w całą tą historię i spróbujemy sobie ją tutaj zgłębić.
No dobra, no to ja zacznę w takim razie. Klasycznie jak pojawiam się w odcinku, to muszę wspomnieć co nieco o Code Sandboxie. Tym razem przychodzę z dosyć ciekawymi nowinami, ponieważ od niedawna jesteśmy w stanie zaprezentować swoje sandboxy na całkiem nowym widoku – profili.
Czekaj, to nie było wcześniej profili? Jakby ja tego nie zauważyłem. Ej, what the hell?
Wiesz co, ja się zaśmiałem raczej, bo pierwsze, co pomyślałem, że Code Sandbox <laughs> będzie po prostu drugim LinkedInem, Facebookiem dla deweloperów, ale z drugiej strony wydaje mi się, że Code Sandbox aspiruje po prostu do bycia taką wizytówką portfolio dla deweloperów, no i aspirujących deweloperów oczywiście, bo jak twierdzą, ich misją jest umożliwienie twórcom tworzenia i dzielenia się swoimi pomysłami.
No, tutaj się zgodzę w 100%.
Więc mi się po prostu wydaje, bo nie oszukujmy się, GitHub jest taki dosyć surowy i no wiadomo, że póki nie przebudujemy tego kodu, nie postawimy sobie tego środowiska, to no nie wiemy, jaki jest efekt, chyba że ktoś naprawdę dobrze napisze readme i da przykłady live. A tutaj pomyśl sobie, wchodzisz na taki profil i masz od razu działający kod, a przy okazji możesz jeszcze go podejrzeć.
No, ma to sens. Wygląda jak na dość grubą zmianę, jeżeli chodzi o Code Sandbox. A jak już jesteśmy przy zmianach, to kojarzysz może taką firmę jak BBC?
Nie no, jasne. BBC Earth zawsze relaksuje mnie po ciężkim dniu pracy.
No tak, ale tym razem nie będziemy mówić o BBC Earth, a o BBC World Service, który publikuje wiadomości w ponad 40 językach na całym świecie, zaczynając od wiadomości w lokalnych językach, kończąc na tych globalnych newsach w ogóle i same treści pojawiają się oczywiście w wielu formatach.
Dobra, dobra, ale póki co to brzmi po prostu na jakąś kryptoreklamę.
Dobra, to przechodząc do meritum. Deweloperzy przenieśli frontend oraz wiele backendowych serwisów do chmury. I w tym miejscu warto zaznaczyć, że Te były wcześniej napisane głównie w PHP. Przepisanie tego całego monolitycznego środowiska na Reactową apkę zajęło im ponad 12 miesięcy, ale podobno się opłacało. No i dodatkowo samą aplikację udostępnili na zasadzie open source i nazwali ją Simgolf. Tak, chwalą się, że jest to izomorficzne SPA.
Zaraz, zaraz. Izomorficzne SPA?
Tak, no właśnie, jakby single page application to raczej nie muszę ci tłumaczyć, ale izomorficzne w tym przypadku oznacza, że taka aplikacja może działać zarówno na serwerze, jak i u klienta. Więc funkcjonowanie może porównać trochę do React Hydrate'a, gdzie DOM jest nawadniany po stronie klienta danymi, które zostały użyte do renderowania po stronie serwera.
No okej, no ale jakie są z tego korzyści?
BBC chwali się, że według Lighthouse'a performance aplikacji skoczył o 224%. Jeżeli chodzi o punkty lighthouse'owe, to z 24 aż do 94.
Nie no, zacny wynik, milordzie, ale 24 punkty na początku.
Tak, bardzo słabo. To ciekawie jeszcze, best practices skoczyły niewiele, ale jednak o 27% z 79 na 100. Ale to, co jest najciekawsze, to to, że liczba requestów spadła o 85%, JS requestów o 79%, a sam bundle zredukował się o 61%. Więc trzeba im przyznać, że bardzo sprawnie im to poszło i no nie ma co mówić, no jakby przejście na Reacta chyba im tutaj bardzo pomogło. Nie sądzisz?
No sądzę, że przede wszystkim użytkownicy będą zadowoleni, zwłaszcza ci, co korzystali z hotspotów. Jeśli słyszę, że bundla zredukowali o 61%.
<laughs>
Aczkolwiek no, zdecydowanie przejście z legacy kodu na coś nowego zawsze spowoduje wzrosty, więc dla mnie bardziej miarodajnym testem byłby bezpośredni refaktor Reacta do architektury zaproponowanej przez BBC. Oczywiście to nie zmienia faktu, że wykonali kawał dobrej roboty, patrząc na to, że no wszystko było w PHP.
Tak, to jest mega.
Piotrze, wiem, że jesteś fanem oglądania konferencji, więc chciałem Ci tylko przypomnieć, że zostało już tylko kilka dni do konferencji, którą organizuje GitHub.
To już? Jakby... Jezu, jak ten czas szybko leci.
A no właśnie, GitHub Universe, możesz sobie wbić kalendarz, żebyś nie zapomniał tym razem, bo będzie trwał od 8 do 10 grudnia. A co do samego kalendarza, w tym roku jest on dosyć napięty, dlatego GitHub udostępnia obszerny scheduler, na którym możemy śledzić trzy kanały: Developer, Enterprise i Play, które będą obejmowały takie tematy jak DevOps, Secure Development, Development Experience, Open Source Communities i Creative Coding.
Dobra, a możesz mi jeszcze powiedzieć, na jaki poziom to jest wszystko dedykowane?
Czyżbyś chciał się już wykręcić od uczestnictwa? GitHub Universe podzielił sesję na cztery poziomy. Wprowadzenie, średnio zaawansowany, zaawansowany i ekspert. Więc spokojnie, każdy znajdzie coś dla dla siebie.
Kurde, a już myślałem, że mi się uda. Nie no, jakby ekstra, fajowo. Bardzo mi się to podoba, że będzie nowa konferencja od GitHuba, tym bardziej, że o poprzedniej mówiliśmy na początku DevSpresso, teraz już jest nowa, więc fajowo, bardzo się cieszę. Oczywiście wbiłem już do kalendarza, więc na pewno będę.
Ogólnie zauważyłem, że teraz jest tendencja, że konferencje są o wiele częściej, odkąd robią je online.
Mhm, to prawda. Dobra, to tyle w temacie newsów. Teraz może przejdziemy sobie do sedna dzisiejszego odcinka, czyli do historii JavaScriptu.
Uwaga, werble.
Ale zanim to zrobimy, to chciałbym poprosić osoby słuchające nas na YouTubie, żeby zostawili nam pod filmem, wiecie, tą tak zwaną łapkę w górę, może nawet komentarz, jeżeli możecie. Będzie nam bardzo miło z tego powodu oraz pozwoli nam dotrzeć do szerszej publiczności. Możecie zamiast interakcji pod wideo przekazać też komuś link do naszych materiałów, to też będzie jak najbardziej bardzo mile widziane. Sam klik oczywiście wystarczy.
Oczywiście nie zapomnijcie o dzwoneczku, żebyście byli zawsze powiadomieni o najnowszych odcinkach.
Wiesz, co dzisiaj ma miejsce? Dzisiaj, czyli 4 grudnia, kiedy nagrywamy te wszystkie newsy.
No niech zgadnę, za 2 dni dostanę prezent na Mikołajki.
Tak, też bym się cieszył, ale nie do końca o to chodzi. To może krótka lekcja historii. 4 grudnia 1995 roku powstał nasz ulubiony język programowania. Co prawda nie był on na tyle przyjemny, ale to nie zmienia faktu, że dzisiaj obchodzimy jego 25. rocznicę.
Jezu, nie no serio? Czyli język, w którym piszę na co dzień, ma prawie tyle samo lat co ja?
<laughs> Tak, dokładnie tak jest. Wikipedia podaje właśnie datę 4 grudnia 1995 roku jako dzień powstania JavaScriptu. To oznacza, że w tym odcinku opowiemy bardzo dużo o tym, jak wyglądała historia JavaScriptu. Skąd oczywiście mamy internet, bo to jest powiązane. Może nawet powiemy o tym, gdzie i kiedy pojawiły się pierwsze pomysły na przesyłanie danych między maszynami. No więc rozsiądź się wygodnie, bo historia może być dość długa.
I oby nie nudno.
No weź, na pewno nie. Jedziemy. Historia, czyli skąd wziął się internet, z którego wszyscy korzystamy, to bardzo szerokie pytanie. Na dobrą sprawę trzeba zacząć od Nikoli Tesli, a to jest bardzo dawno temu, i jego całej wizji World Wireless System. To on sam to tak nazwał, więc ciężko to nawet powiedzieć, co to dokładnie miało być. No ale może nie cofajmy się aż tak daleko w czasie. Uznajmy, że komputery jednak istnieją.
Piotrze. Dobra, dobra, ale może zacznijmy od ważnych dat sprzed ery przeglądarek. Wiesz, skąd to na przykład się wzięło w ogóle, że przesyłamy sobie rzeczy przez neta?
Dobra, czyli początek internetu. No to tutaj nie można pominąć takiego fajnego pana, jakim jest Joseph Licklider. I on jest taką bardzo ważną postacią i figurą w ogóle we wszystkich naszych naukach o komputerach i ogólnie powiązanych z historią komputerów.
Ciekawe jest to, że gość był psychologiem, ale jednocześnie też jakby gościem od komputerów. Ale to dobra, nieważne. Pomysł na połączenie komputerów przyszedł do głowy właśnie jemu na początku lat 60. Wtedy to zaczął popularyzować koncept, coś co nazywał trochę Intergalactic Network, może trochę na wyrost, nie wiadomo czemu, ale tak, w tamtych czasach takie nazwy się nadawało. No i potem został dyrektorem jednego z departamentów w takim fajnym urzędzie, co się nazywa ARP. Później zmieniono go na DARPA, czyli Defense Advanced Research Projects Agency. Nadal pod taką formą istnieje.
No i dodam, że tak naprawdę każdy o ARPie i DARPie powinien słyszeć, przynajmniej jeśli studiował informatykę.
Dokładnie tak.
Zresztą wydaje mi się, że nawet w szkole średniej o tym uczą.
Oj, bardzo często jestem pewien, że na jakiejś historii informatyki. No to cały ten pomysł połączenia tych wszystkich komputerków miał na zasadzie połączyć moc obliczeniową różnych maszyn. No i co do zasady właśnie chodziło o to, żeby połączyć te maszyny w taki sposób, żeby mogły nawzajem korzystać ze swojej mocy obliczeniowej i wymieniać między sobą informacje, więc no, Joseph opisał oczywiście cały ten swój pomysł. No i tam tym co opisał dokładnie we swoich wspomnieniach, jak dobrze pamiętam, to miał na myśli, uwaga, koncept. On w ogóle nie wiedział, jak się do tego zabrać. Po prostu stwierdził, że to by było fajne. Nikt nie wiedział, jak to zrobić. No i minęło kilka lat. No i pod koniec lat 60., w okolicach 69, czyli blisko, blisko już końcówki lat 60., pojawił się projekt o nazwie ARPANET, czyli projekt właśnie skupiający się na komunikacji maszyn. Szybko osiągnięto sukces i w listopadzie 69 roku została wysłana pierwsza wiadomość między jednym a drugim komputerem. Najciekawsze w tym wszystkim było to, że wiadomość wysłano z Uniwersytetu w Kalifornii na Uniwersytet Stanforda. Wiadomość brzmiała, uwaga, login. I wtedy zniszczyła cały istniejący internet, w sensie, no, dotarły pierwsze dwie litery tylko. <laughs> Więc zostało lo. Fajnie, ciekawie, prawie jak lol. Ale przypominajmy, że komputery ogólnego użytku były wtedy, wiecie, wielkości prawie całego domu u niektórych i pracowały nad nimi takie sztaby naukowców w tych swoich genialnych fartuszkach.
Piotrze, pomyśl sobie, kiedyś miałeś peceta i taki pecet ogrzewał ci cały pokój, więc jakbyś miał taki komputer, to miałbyś ogrzewanie całego osiedla.
No, coś w tym stylu.
Ale wracając do tematu. No potem już było z górki. W latach 70. powstał protokół TCP oraz IP, które ARPANET w roku 1983 wprowadziło do swojej sieci międzyuniwersyteckiej. Ta sieć międzyuniwersytecka to była po prostu taka protoplasta internetu, która wtedy już łączyła około kilkadziesiąt instytucji. Ostatnia ważna data i ważna osoba to 1989 i Tim Berners-Lee, czyli stworzenie systemu wymiany informacji www. Często www jest mylone z samym internetem, więc tłumaczymy, że tak nie jest.
WW oznacza World Wide Web, czyli to jest system, w którym dokumenty i inne zasoby sieciowe są łatwo identyfikowalne przez URL, czyli Uniform Resource Locators. Jak nazwa URL wskazuje, chodziło o znalezienie ścieżki dostępu do danego pliku umieszczonego gdzieś w sieci. Czyli WW to tak naprawdę system przekazywania sobie linków dających dostęp do danego dokumentu. Nie internet, a link do dokumentu. Pierwszy program do przeglądania dokumentów WWW, czyli przeglądarka, Tim zbudował podczas pracy w CERN w 1990 roku, a w 1991 upublicznił ją światu. Przeglądarka nazywała się World Wide Web, a potem została przemianowana na Nexus. Działała tylko na komputerach Next, a te nie były zbyt popularne. I Piotrze, wiem, że pomyślałeś teraz o Next.js, ale niestety to nie jest to.
Nie, akurat komputery Next są mi dość znane, bo to robił je Steve Jobs. A wiesz, Apple u mnie mocno w serduszku.
<laughs> U mnie też. Niecały rok później pojawiła się przeglądarka cross-platform terminalowa nazwana Line Mode Browser.
No właśnie, a potem zaczęły się jaja, bo wiecie, przeglądarki na różne systemy, z różnymi opcjami, od różnych wydawców i tak w koło Macieju, jakby nic się tam nie zmieniało. Aż pojawił się Netscape Communication Corporation, czyli taka firma, która chciała trochę zmienić świat. No i tam pojawiła się przeglądarka o nazwie Navigator. Tak, w okolicach roku 94. Produkty do przeglądania sieci www stały się tak szybko popularne, że pojawił się pewien problem. A ten problem był brak standardu tego, co i jak powinno być przez tą sieć odczytywane. Czyli taki tak zwany klasyk. Ktoś coś stworzył i nie ma standardu. No i mieliśmy kilka firm, które forsowały pomiędzy sobą różne rozwiązania. Ale na szczęście, przynajmniej część z tego udało się dość szybko ogarnąć i w roku 95 Netscape na swoim blogu zaprezentował dość gromko brzmiący tytuł artykułu, uwaga. Netscape and Sun announce JavaScript, the open source cross-platform object scripting language for enterprise networks and the internet. 28 industry-leading companies to endorse JavaScript as a complement to Java for easy online application development. Jezu, jakie to długie.
To ja tak tylko dodam, że dzięki Web Archive cały wpis jest dostępny online. Super.
No właśnie, dość ciekawe jest to, że właśnie on jest dostępny online i można sobie go przejrzeć. Więc uwaga, co można z niego wyczytać? Pierwszy paragraf bardzo ładnie opisuje, czym na dobro JavaScript miał być. No więc jest cały opis, czym on miał być. No i miał być to taki trochę język do wszystkiego i do niczego. Cross-platformowy, niesamowicie dziwny. No i ogólnie ten język miał być tak obiektowy. Jakby takie było założenie. Jak dobrze wiemy, nie do końca tak jest.
Piotrze, a w ogóle to zauważ, że ciekawa jest też lista firm wspierających inicjatywę. Apple, AT&T, HP, Oracle, Toshiba i wiele, wiele innych.
Było bardzo wiele osób i bardzo wiele osób chciało mieć swoją cegiełkę włożoną w to, jak JavaScript wygląda. Ale może też chwilę tutaj zostańmy na tym, gdzie Powiemy, gdzie tak naprawdę JavaScript się zaczął i kto go wymyślił. W 1995 roku firma Netscape Communication Corporation zatrudniła niejakiego Brendana Eicha. On głównie skupił się na takim projekcie do osadzenia języka funkcyjnego Scheme w przeglądarce Netscape Navigator. Jeszcze zanim Eich zaczął pracę, to Netscape Communication współpracował z Sun Microsystems w celu dołączenia statycznego języka Java do swojej przeglądarki. Brzmi jak coś, co jest bez sensu, ale mogło działać. No ale niestety nie udało się to i ostatecznie zdecydowali się na utworzenie nowego języka, który byłby skryptowy, ale bazowałby częściowo w składni na składni Java. No i w przeciągu 10 dni Eich napisał taki fajny język, który się nazywał Mokka. I to był prototyp właśnie.
A widzisz, a my w ciągu 10 dni nie możemy dowieść feature'a, a on język napisał.
Tak, to prawda. <laughs> To się bardzo często zdarza. Ale tak, Eich napisał Mokkę i Mokka była takim protoplastą tak naprawdę tego, co mamy w tej chwili.
Ciekawe, czy Mocha do testowania jest nazwana na cześć właśnie tego prototypu JavaScriptu.
Później oficjalnie tą nazwę Mokka musieli niestety zmienić, no bo wiecie, Mokka to nie jest coś, przynajmniej w tamtych czasach nie było coś fancy takiego, żeby przekazać to wielkiemu światu, więc zmienili nazwę na LiveScript. No i umieszczono ten LiveScript bezpośrednio w przeglądarce Netscape Navigator, a dokładnie w jego becie w wersji 2.0. Później w grudniu 95 roku, czyli pod sam koniec, wypuszczono betę, ostatnią betę tak naprawdę Netscape Navigatora, jak dobrze pamiętam, której, uwaga, zmieniono nazwę całego języka na JavaScript.
I w związku z tą zmianą nazwy wiele osób dalej nie rozróżnia, że JavaScript i Java to nie jest to samo.
Tak, to prawda, ale fajnie właśnie widzieć to na podstawie historii, że jakby ktoś chciał włożyć Javę, chciał ją wrzucić tak naprawdę do przeglądarki, ale to nie wyszło, więc stworzył nowy język, który właściwie składniowo jest podobny i bazuje na Javie, ale nie jest Javą, nie?
A mi się wydaje, że to raczej chwyt marketingowy, że nazwali JavaScript, żeby kojarzyło się już z jakimś znanym językiem.
Dokładnie. Jeszcze ciekawa sprawa jest taka, że mieliśmy taki fajny język jak ActionScript, który częściowo jeszcze wtedy był czymś, bazował tak naprawdę na naszym JavaScriptie wtedy. No i on, no nie, jakby to ładnie ująć. ActionScript był stworzony przez Adobe, więc działał głównie do tego, żeby robić piękne animacje, jakby do tego służył. No i później część rzeczy, która weszła w ActionScriptie, weszła do JavaScriptu, bo uwaga, po prostu ActionScript został wchłonięty w język w całości. Więc to jest takie ciekawe, ciekawe wyjście i to jest coś, co się dzieje trochę w tej chwili na bazie TypeScriptu, który jest też oddzielnym obiektem, jeżeli chodzi o JavaScript, no bo dodajemy typowanie i tak dalej, ale za chwilę może się okazać, że TypeScript zostanie wchłonięty przez JavaScript i będziemy mieli typowanie w JavaScriptie. Tak się może stać.
Piotrze, a wiesz, że wydaje mi się, że jeszcze rok temu na linku dostałem bezpośrednio ofertę pracy na ActionScripts. Albo mi się coś myli, albo coś jeszcze mi takiego świta. Czyli produkt musiał być wybitnie stary.
Oj, musiał być. Ale wróćmy na chwilę jeszcze, dosłownie chwilkę, do historii JavaScriptu, tak dosłownie, bo my wiemy, korzystamy z JavaScriptu głównie w przeglądarce, ale niektórzy backendowcy zaraz się oburzą, że hej, ale przecież JavaScript działa na backendzie, więc gdzie Gdzie to jest w tej naszej historii? Ano jest. W tym samym roku, co Netscape przedstawił JavaScript, to tak naprawdę w tym samym roku już JavaScript działał po stronie serwerowej. Nie był aż tak popularny, ale już mieli jakieś podstawy. No i jak się zaczęło to rozwijać, to tak naprawdę największą popularność tego rozwiązania rozpoczęła się tak w okolicach 2005 roku. No i wtedy zaczęły się pojawiać po prostu implementacje tego rozwiązania, które wymyśliło Netscape. No i jedną z najpopularniejszych, z której korzystamy tak naprawdę do dzisiaj, jest Node.js i ten ukazał się w 2009 roku. Szczerze mówiąc, nie tak dawno temu. Jak tak sobie pomyślimy o tej całej długiej historii, to te powiedzmy 11 lat temu to nie jest dużo, ale jednak, bo przecież w tym roku, dobrze mówię, w tym roku czy w poprzednim? Chyba w tym, Deno wyszło.
O, nawet powiem ci, że nie pamiętam. Na pewno niedawno.
Na pewno niedawno. Jestem pewien, że w przeciągu roku, maksymalnie dwóch, ale chyba roku, wyszło nam Deno i to też jest jakby totalna zmiana, jakby nowa implementacja pomysłu Netscape'a, nie? Niesamowite jest to, jak nam historia pokazuje, jak wszystkie rzeczy się zmieniają i bazując tak naprawdę na tej historii możemy pomyśleć sobie, co będzie za 5, może 10 lat. Może nie wiemy, jak tak naprawdę JavaScript będzie wyglądał. Tak jak mówiłem, może TypeScript zostanie wchłonięty.
Mnie to tylko przeraża, że chyba muszę bardziej nauczyć się stabilnego języka, bo no, nie oszukujmy się, lata lecą, a uczyć się cały czas nowości w JavaScriptie to już człowiek tyle czasu nie będzie miał i chęci. <laughs> Więc może za parę lat jakaś Java?
No, ja coś tak czuję, że ja wrócę do Rubiego, właśnie może Java. W ostatecznym rozrachunku zawsze możemy jakiegoś Cobola się nauczyć. Na pewno będziemy potrzebni.
To by nie było niegłupie. Asseco by dmuchało i chuchało na nas, żebyśmy tylko żyli.
No, <laughs> dokładnie. Tu macie respirator, proszę bardzo. Tego, ale ten COBOL to ma być napisany za 2 dni, nie? No Jezu. Fajnie jest tak poopowiadać sobie trochę o historii JavaScriptu i mam nadzieję, że naszym słuchaczom też to się podobało.
Ja się też właśnie rozluźniłem, ale nie oszukujmy się, taski czekają, więc Piotrze, ja dziękuję bardzo za dzisiaj, za zaproszenie.
Ja także bardzo dziękuję i mam nadzieję, że do usłyszenia w przyszłym tygodniu.
Do usłyszenia, cześć.